Cześć, tu Max, nakręcić swój pierwszy odcinek naszej serii Minecraft Single Player. W tym odcinku chciałem pokazać, jak przetrwać pierwszą noc. I ten odcinek nie będzie trwał więcej niż piętnaście minut. Dlatego, że na razie YouTube mi nie pozwala na więcej. Mm. Mm. Dobra. Mm. Mam siekierę. Mam laki. Mam... Mm, mam lolpaka, bo sobie go pobrałem i chyba w tym na razie mam chyba tego lolpaka, yy, w którym a nie, nie mam lolpaka, to dobrze. A gdybym miał lolpaka, to by było yy, źle wobec Minecrafta, dlatego że yy, jak się nazywa? Hmm. No kurde. A, że bo jak bym zginął w tym lolpaku, no to bym miał nadal swoje wszystkie rzeczy, bym tam wtedy Optifine, bym wtedy Optifine, bym miał Too Many Item, bym miał Creative'a, bym miał, no normalnie wszystko bym miał. Modów nie będę tak często używał. Nieważne. Mamy nie. Patyczki. Dobra. Najpierw sobie zrobimy mieczyk, bo siekierkę mam. Akurat mamy. Zabijemy owce. Chociaż yy, w tym odcinku nie zrobię tego łóżka. Chociaż mogę zrobić, ale i tak się na nim nie prześpię. Mm, bo w tym odcinku, jak wam mówię, to chcę, chcę pierwszą noc pokazać, jak ją przetrwać, nie jak, jak yy, spać, jak, prze, jak nie prze, jak nie, nie przespać pierwszej nocy. Trzymam, przepraszam, mam jeszcze błędy w mówieniu. Nie wiecie, mi proszę w komentarzach, że coś tam, coś tam źle mówię. Tam te głosy, coś tam się dzieje z komputerem. Dobra, powinno mi starczyć. Może pójdziemy sobie troszkę kaktusy pozbierać, żeby mieć yy, minerały.
Bambus też nam się przyda. Mam drewno? Mam. Nie tak mało. Ale sobie tak jeszcze tam to zbiorę. Okay. Ile mam tego kaktusa? siedem może starczyć. Mm, dobra. Jestem już przyzwyczajony do ścinania pierwszego klocka drewna, bo właśnie mówię, że mam lupaka. A w tym, tym lupaku jest czy Capitaila. Jestem przyzwyczajony teraz do mm, ścinania. O, mm, chciałem powiedzieć owiec. Drewna. Do ścinania owiec. O, kwiatuszki. Co to jest? O, bambus. Bambus nam się przyda do zrobienia chlebka. Znaczy nie do chlebka, tylko mm, do ciasta. To jest bambus? Nie, ale to, to są duże żółte kwiatuszki. Ile mam tych czerwonych? Osiem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, chyba tyle. Jest dobra. A wełny mam tak w ogóle ile? O, dobra, dziesięć. Czy mam w ogóle na normalu? Mam. Co to za drzewo? To w ogóle drzewo? No, drzewo, patrzcie. No i nie, no znowu mi nie wypadło całe. No dobra, chyba tyle starczy. No, starczy.
Jej, tam nie ma śniegu. Ups, nie mam jedzonka. Tym jeszcze, żebyście się na mnie nie wkurzali, chociaż myślę, że na mnie się nie będzie się wkurzać z tego powodu, że jeszcze zmieniam numerkami, jedynką, dwójką, trójką. Tak, to jest z góry. Czy da się coś zrobić z tej trzciny? Jak coś mam? Cukier, ale... O, jest krowa! Bo nie ma prawie nic do jedzenia. Juhu, krówki! Juhu. Dawajcie to. O, y, chciałabym wam przesłać tą teksturkę, ale na razie to bym musiał razem wam z lolpakiem to przesłać. Chociaż powiem, jakbyście chcieli, no to napiszcie mi to. Ja wam mogę powiedzieć, jak, jaki to jest lolpak. Chyba że go macie, no to, no to po prostu już go macie. Tak jak mówię. Ej, kilof mi się. No to ja może sobie, nie wiem, czy mi się opłaca. Zabiję sobie troszkę krówek i zaraz do was wracam. Cześć, już jestem. Zabrałem sobie jeszcze troszkę mięsa, już się nakarmiłem i zrobiłem sobie drugi mieczek. No. Yy... Nie wiem, czy ten odcinek nie trwa już piętnaście minut więcej. No, tak. Jaki ja głupi. Nawet kobla nie zacząłem kopać. No. Nawet nie miałem kilofa. Co to jest? Mhm. Myślę. Zniszczę to i chyba nie będzie. Tak. Nie wiem, to chyba... Wszyscy mi mówią, że to jest Enderman, który się wcielił w coś. W coś. W co nie wiem. Mm, węgiel. Juhu. Bierzemy sobie troszkę węgla. Yy, przepraszam, niechcący mi się kliknęło pauzę. Widać, że już jest niedługo noc.
Hmm, chciałem, żebyś... No to ja mogę już to powiedzieć, że chciałbym wam, yy, żebyście mi nie pisali komentarzy, yy, że słabo, że nie, że żeby za słabo kręcę, że, że nie, że nie, nie jestem lepszy od tego J J-a, że nie umiem lepiej od niego kręcić, ja, że tak nie kręcę dobrze jak on. Ale to właśnie chciałbym powiedzieć wam, żebyście mnie nie oceniali tak źle, że kręcę słabiej niż wszyscy. No tylko zaraz noc. No, no już noc. Trzeba sobie zrobić kryjówkę. To jest dobra kryjówka. Mam ziemię, mam ziemię, mam ziemię, muszę mieć ziemię. Mam, ale tylko dwa. No, fajna kryjówka. Taka jakby prowizorka. Ups, może to zakryję kablem. Dobra. Prowizorka. Um, czy może mnie... A nie. Dobra. Gdzie ten crafting mam? Może zrobimy sobie. A, nie starczy mi nawet ten spodenki. O, może hełm. No. Nie wiem, czy to w pierwszym odcinku jest dobre tak robić hełm. Ale dobra. Węgiel to mój kobel. Dobra. Ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, oceniajcie i dawajcie jak najlepsze komentarze. Czy mam kontynuować tą serię, czy wam się podoba. No dobra, to ja kończę. Pa.